Cześć, dzisiaj mam dla Was fryzurę i tym razem nie będę jej ja robiła, tylko zrobi ją moja mama na mnie, więc zaczynamy. Ok, jak widzicie, na początku mama zmienia mi miejsce, gdzie mam przedziałek, ponieważ yy, właśnie będę miała przedziałek niżej, dlatego odgarniamy resztę i spinamy, żeby nam nie przeszkadzała. No i teraz właśnie przechodzimy już do tej głównej części tych, tej fryzury, czyli do takich bocznych warkoczy. Na początku mama zaczyna od warkocza dobieranego. No i mam nadzieję, że większość z Was już wie mniej więcej, o co chodzi w warkoczu dobieranym, ale jeżeli nie, no to oczywiście na początku dzielicie sobie mm, część włosów na trzy sekcje i zawijacie je tak jak normalny warkocz, ale przy zawijaniu dobieracie jeszcze jedną część z włosów, które nie są w tych trzech częściach. Wiem, że tłumaczę to okropnie, ale nie potrafię tego inaczej wytłumaczyć. Mam nadzieję, że widzicie to, co mama robi i możecie właśnie mniej więcej ogarnąć, jak to się robi. Ja kiedyś tego nie potrafiłam, ale już mam mniej więcej to um, ogarnięte, więc y, to naprawdę nie jest trudne, bo jeżeli ja umiem, to wszyscy to potrafią. No ale nie ukrywam, że taka fryzura byłaby lepsza, gdyby ktoś Wam ją zrobił, chyba że macie wyjątkowe zdolności um, fryzurowe, to oczywiście bardzo zazdroszczę i na pewno jesteście w stanie coś takiego zrobić. I kiedy mama zrobiła już ten warkocz do połowy głowy, zaczęła robić już normalny, typowy warkocz, żeby po prostu zakończyć i na końcu zabezpiecza ten warkocz gumką. Tak samo robimy z drugim warkoczem, on już będzie trochę wyżej i dokładnie tak samo wygląda proces robienia go, jak proces robienia tego poprzedniego. Kiedy macie zrobioną już tą najtrudniejszą część, to teraz możecie zrobić z włosami wszystko. Ja na samym początku, jak widzicie, polokowałam te włosy, czyli użyłam lokówki, moja jest akurat z Remingtona i tak mam cały czas na niej metkę. Jakoś nigdy nie poczułam się do tego, żeby ją zdjąć. No i żeby ten film nie był taki krótki, żeby nie pokazywała Wam tylko, jak robić warkocze dobierane, to po prostu chciałam Wam jeszcze pokazać, jak ta fryzura wygląda z włosami rozpuszczonymi, co właśnie widzicie teraz. W ogóle widzicie, jaki moja mama ma ładny kolor włosów. To jest zasługa Daniela z salonu Qualite. Mówiłam już o nim nieraz, też mam film z nim na kanale, więc Wam podlinkuję w opisie. Druga opcja to jest właśnie dodanie jeszcze warkocza takiego głównego. No i tutaj też robimy tak, taki typowy warkocz i na samym końcu, jak widzicie, wzięłam kawałek włosów i zawinęłam je wokół gumki, żeby tej gumki nie było widać, bo to trochę by niszczyło cały, całą fryzurę. To też jest właśnie fajny sposób i możecie po prostu później wsuwką sobie to przypiąć tak, żeby nie było jej widać. I teraz kolejna opcja to jest zwykła kitka i robię tak samo jak w przypadku warkocza, czyli obwijam gumkę włosami, żeby nie było jej widać.
I biorę wsuwkę, żeby przytrzymać te włosy. I już ostatnia opcja, i to jest opcja, którą ja wybrałam, czyli kok. I tutaj też zrobiłam najprostszy kok, jaki się da, czyli po prostu zawinęłam włosy wokół siebie i związałam je gumką. I ten, ta wersja chyba podoba mi się najbardziej tak na co dzień. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to dajcie kciuki w górę. Jeżeli chcecie więcej fryzur z moją mamą, to też piszcie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, pa!